Wtem się bałem odrobinę, to zrobiło dziwną minę.
Przepraszam, przepraszam.
Chleb, jedzenie.
Pamiętacie, ile potraw według tradycji powinno być przy wigilijnym stole?
Kurczak. Chleb.
Kurczaka się je przy wigilijnym stole? Chyba nie.
Mak taki z maszynki.
Co tam jest?
Mak taki z
Mak z uszkami?
Mhm.
Nie, z takim sitko, tak mieli.
Poszli razem w stronę miasta. Idzie Józef i niewiasta. Jest też osioł szaro-szaro, lecz pożytek z niego marny. To Betlejem wioski, wioski, lecz niemałe mają troski. Józef martwi się zmęczony.
Gdzie ja znajdę dom dla domu? Śmieciarkę.
Śmieciarkę.
Batmana.
Batmana. Co byś chciała dostać pod choinkę?
Ja chcę albo Diana, albo Aleksa. To takie lalki, które same śpiewają.
Aha.
Magiczną karetę.
Karetę? Mhm. I co ta kareta robi?
Sama jedzie i w nim jest śpiąca królewna.
Aha.
Jestem Kasper. Ja Baltazar. A ja Martyna Mam kadzidło. Ja mam buty, ja ważniejszy. A ja mydło. Ja do dniami i nocami, dolinami i górami. Bośmy królem nad królami. Zaraz, zaraz, czy już wiecie, Jezus królem jest na świecie. Zaśpiewajmy więc królowi, malutkiemu Jezusowi. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, tam się pasterze